Zależy od egzaminatora pewnie jaki jest. No ja gorzej chyba trafić nie mogłam. Zgaś mi to wszystko, rzucił kartkę i wyszedł. Ja ani do widzenia, ani nic, trzasnął drzwiami, dziękuję i tyle. I Hejka, witam Was znowu na moim kanale w nowym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na Q&A, ale będzie to takie typowo tematyczne Q&A, tylko na jeden temat. Dzisiaj sobie powiemy o prawo jazdy, o tym, kiedy je robiłam, co i jak. Zadawaliście mi pytania na Instagramie, dlatego musicie mnie tam obserwować, bo robię czasem takie akcje, że jakieś pytanie na nie odpowiadam. Instagram i TikTok, nazwy macie w opisie. No ale wracając, będę odpowiadać na pytania dotyczące prawa jazdy, które mi zadaliście. Mam tutaj kilkanaście pytań, także na nie odpowiem. No i co? Zapraszam do oglądania. Więc pierwsze pytanie, które pojawiało się najczęściej, ile płaci się za kurs? Więc ja sobie to wszystko zsumowałam i już Wam mówię, ile to jest minimalnie, bo w sumie chyba w różnych szkołach jest różnie, no nie wiem, ale raczej chyba podobnie. Więc 1350 ogólnie się płaci za jazdy i tak dalej, wszystko jest tak jakby w cenie. 30 zł kosztuje egzamin taki na komputerze, no i czyli tak zwana teoria, i 140 zł kosztuje egzamin praktyczny, czyli po prostu jazda, czyli w sumie to jest 1520 zł. No ale wiadomo, niektórzy potrzebują więcej jazd, na przykład jazdy są, nie wiem, 50 zł za godzinę kolejną 40, no to różnie, to pewnie zależy po prostu od szkoły, ale są to takie koszty. Wiadomo też, nie każdy zdaje za pierwszym razem, także za każdy kolejny egzamin na przykład praktyczny płaci się kolejne 140 zł, kolejne 140 zł, za teorię kolejne 30 zł, kolejne 30 zł, także no to jest dosyć <laughs> spory wydatek. Kolejne pytanie to jest, jakie miałaś parkowanie? I za bardzo nie wiem, co autor tego pytania miał na myśli, no bo jak to, jakie miałam parkowanie? No jak to parkowanie? W sensie, jeżeli chodzi o egzamin, to co jest dziwne, ja w ogóle nie miałam parkowania na egzaminie. Chyba że te pod Wordem takie już na placu z powrotem, chyba że to on policzy, egzaminator policzył mi jako parkowanie, ale ogólnie tak na mieście to nie miałam parkowania, więc no nie wiem po prostu dlaczego tak wyszło, ale za to miałam dwa razy zawracanie. Tak, taki fakt. Miałam zawracanie na rondzie i w podjeździe. W podjeździe to dramat, ale wyszło perfekcyjnie. Czego najbardziej obawiasz się na drodze? Więc ogólnie mówiąc, ja się nie boję jeździć. Ja po prostu wiedziałam, że jak już zrobię prawo jazdy, już się nie mogłam doczekać, to będę jeździć na pewno i byłam taka podekscytowana. Ale ogólnie, może nie czegoś się boję, ale co mnie tak Trochę stresuje, to jest fakt, że zazwyczaj jeżdżę nocą, ale to nie to, tylko że jak jadę lasem, bo często jest normalnie po prostu droga i wokoło jest las, na przykład jak wracam do domu, tam nie wiem, ze szkoły czy coś, to już jest ciemno. No i jest to las i wiadomo, z lasu często wychodzą jakieś zwierzęta, wybiegają na ulicę. Wiele razy były różne przypadki, gdzie jakiś łoś wybiegł, gdzie jakiś lis i w ogóle, i to mnie tak stresuje, że po prostu wiecie, no niby mam oczy dookoła głowy, tak, patrzę tu, tam, ale też trzeba patrzeć przed siebie, tak, wiadomo. No i nie zawsze jesteśmy tak jakby w stanie w 100% wszystkiego ogarnąć. Staram się jechać mniej niż na przykład jest 70, to jadę trochę wolniej, żeby jednak w razie czego sobie wyhamować spokojnie, tym bardziej, że teraz zimą jest to no, trochę utrudnienie. No ale zdecydowanie te zwierzęta w lesie są takie stresujące i już powiem Wam, że 2 razy mi coś wyskoczyło, ale na szczęście było to małe. Na szczęście udało mi się to ominąć sprytnie, bo na ulicy siedział lis, ale z boku i naprawdę to był lis i ja go widziałam i byłam tak zestresowana. I raz mi wybiegł pies na ulicę, ale to już po prostu było na obszarze zabudowanym, to po prostu komuś z podwórka uciekł pies i mi wybiegł na ulicę i ja trąbię i on nic i musiałam go ominąć, ale na szczęście nic się nie stało. No ale mówię, najbardziej mnie stresuje ten las i to, że tak jakby, no wiadomo, zwierzęta wybiegną nie wiadomo kiedy. Kiedy po odebraniu prawa jazdy zaczęłaś jeździć? Pamiętam to jak dziś. Prawo jazdy odebrałam w piątek. Tego samego dnia pojechałam do mamy po samochód i wróciłam nim do domu, także od razu, godzinę po odebraniu prawa jazdy, od razu wzięłam samochód i pojechałam do domu. I moim zdaniem to jest właśnie najlepsze. Trzeba po prostu od razu jeździć. Przepraszam za wszelkie odgłosy w tle, ale tam, Boże, ciągle coś się dzieje. Czy robienie prawka w młodym wieku jest dobre, czy powinno się poczekać? Powiem wam, że na początku ja chciałam z tym poczekać, że po maturze, na spokojnie, ale jak już przyszło te 3 miesiące do osiemnastki, to stwierdziłam, no nie, no po prostu trzeba, więc znalazłam najlepszą szkołę, jaką znalazłam. I no, moim zdaniem trzeba robić to od razu, bo później może nam się nie chcieć, możemy nie mieć czasu i powiem Wam, że naprawdę lepiej robić to od razu, mieć to za sobą i już to mieć, niż na przykład zwlekać z tym, nie wiem do kiedy w sumie i na co doczekać. Także jeżeli macie możliwość, to róbcie jak najszybciej. Chyba że no wiadomo, się boicie, no bo są też takie sytuacje, że niektórzy się boją jeździć, to wtedy wiadomo, lepiej nie. Jakim samochodem jeździsz, jaka skrzynia i tak dalej. Więc teraz jeżdżę samochodem Mercedes, to jest klasa E chyba, coś takiego, nie wiem dokładnie, i ma on automatyczną skrzynię biegów, więc jeżeli się przesiadłam od razu, tak jakby wiadomo po tym egzaminie i tak dalej, z manualnej do automatycznej, to był troszkę szok, ale wcześniej już trochę nim jeździłam, także wiedziałam, na co się pisze, no i już się przyzwyczaiłam i już normalnie jeżdżę tak, jakbym jeździła, nie wiem, 20 lat. Czy dostałaś już mandat? Nie, moi drodzy, nie dostałam mandatu, na szczęście, ale pierwszego, bo w sumie ja jeżdżę bardzo przepisowo, naprawdę, jest 50 to jadę 50, jest 90 to jadę 90, tak jak trzeba po prostu, naprawdę.
I jakby nie ma żadnego powodu, dla którego mogłaby mnie zatrzymać policja, postawić mi mandat. Może dlatego, że jestem młodym kierowcą i tak jeszcze na to patrzę, że trzeba jeździć przepisowo i tak dalej, no ale z drugiej strony ja nie lubię kusić losu, wolę jeździć bezpiecznie, nie śpieszy mi się, to po co mam jechać szybciej. Inni jak sobie chcą, to niech sobie jadą, ale ja przestrzegam przepisów. Ale ogólnie już miałam sytuację, że zatrzymała mnie Straż Graniczna, więc no było to dosyć stresujące, bo wiadomo, Straż Graniczna również może dać mandat. Byłam nawet świadkiem. Ale to było tylko takie zatrzymanie kontrolne. Już się wystraszyłam, myślę, o co chodzi? Było 50, jechałam 50, to czemu oni mnie zatrzymują? Czego oni ode mnie chcą? No ale było tylko tak kontrolnie, czy nikogo gdzieś tam nie przewożę, czy mam prawo jazdy, wszystko, badania i tak dalej. Także było to takie kontrolne, ale muszę przyznać, że było to stresujące, bo było to chyba już drugiego dnia, jak jeździłam, także no miałam przeżycie i powiem Wam, że w pierwsze 2 czy 3 dni jazd już przeżyłam wszystko. Naprawdę był już deszcz, było ślisko, zatrzymała mnie straż, wyleciało mi pies na drogę, zaliczyłam parkowanie pod Biedronką, no wszystko, naprawdę wszystko mi się zdarzyło w pierwszych 3 dniach jazdy. Gdzie robiłaś prawko i czy polecasz? A więc ja robiłam prawko w miejscu blisko tam, gdzie mieszkam, na ulicy Narutowicza. Kto jest z okolic tutaj, to na pewno wie, więc jakby nie muszę mówić dokładnie. Jeżeli chodzi o szkołę, no to na Narutowicza MKAR. I czy polecam? Tak, jak najbardziej polecam. Jeżeli mój to instruktor ogląda, to pozdrawiam, bo to było po prostu najlepiej spędzony czas, naprawdę, jazdy i w ogóle wszystko. Polecam, po prostu nie wyobrażam sobie jazd i nauki wszystkiego lepiej, naprawdę. Polecam Wam bardzo serdecznie i oczywiście dam Wam link do Facebooka szkoły w opisie, bo naprawdę gorąco, gorąco polecam. I nie zawsze patrzcie tylko na to, że do pewnej szkoły idą wszyscy, więc Wy też tam pójdziecie. Nie, nie róbcie tak, bo no nie róbcie tak po prostu, posłuchajcie się mnie z mojego polecenia, naprawdę lepiej trafić po prostu nie mogłam. Z czym miałaś największy problem na jazdach? Powiem Wam, że na początku, jak miałam pierwsze jazdy, to się stresowałam, że nie poradzę sobie z biegami, no bo wiadomo, wcześniej jeździłam troszkę automatem, ale to była takie prosta droga na podwórko, <laughs> także ta jazda to praktycznie nic. No ale się bałam, że sobie nie poradzę tu, żeby ze sprzęgłem, żeby spokojnie puścić, żeby bieg zmienić, żeby wszystko dobrze, żeby nic się nie stało. No to mnie na początku bardzo stresowało, że no nie ogarnę tego, ale po pierwszych jazdach powiem Wam, że już po prostu byłam tak pewna tych biegów, tego wszystkiego, że szło mi to naprawdę bardzo dobrze i no nie ukrywam, mogę przyznać, że naprawdę jazdy szły mi bardzo dobrze. Czy z czymś miałam problem na jazdach? Wydaje mi się, że nie, że wszyscy mówią, że łuk jest taki najgorszy, najgorszy, najstraszniejszy, ale powiem Wam, że ja ten łuk robiłam pierwszy i za drugim razem już mi wyszedł i już później cały czas mi wychodzi łuk, także no ja w ogóle jestem odwrotowcem, także nie dziwi mnie to. Na początku jeszcze bałam się tej górki, ale to górka to już była później na tych jazdach i tak właśnie górki się bałam, że za mocno puszczę sprzęgło i mi samochód zgaśnie, no ale naprawdę wszystko ogarnęłam, wszystko jest do ogarnięcia, także naprawdę po prostu się nie stresujcie, bądźcie pewni. No wszystko też zależy, wiadomo, od instruktora.
Bo z tego, co słyszałam z różnych opowieści, to niektórzy krzyczą i w ogóle jest taka stresująca atmosfera, a tu absolutnie tego nie było i naprawdę jestem bardzo zadowolona. I w sumie chyba nie miałam tak z niczym problemów, żeby się nauczyć, tak mi się wydaje. Jak wygląda ogólnie egzamin i jak wyglądał Twój egzamin? Powiem Wam, że egzamin to jest jedny z gorszych moich wspomnień, złych po prostu wspomnień, jeżeli chodzi o prawko, bo wszystko poza tym było super. Jak wygląda egzamin? No to czekacie w Wordzie, wywołują Was numerkiem albo po imieniu, nie wiem. I tu jest też pytanie od razu, co należy wziąć ze sobą na egzamin, to od razu powiem. Należy wziąć tylko i wyłącznie, w sensie, że potrzebny Wam jest dowód osobisty. No ale oczywiście, jeżeli macie jakąś torebkę czy coś, no to możecie ją również wziąć, nie musicie jej wcale zostawiać, możecie sobie z tyłu położyć w samochodzie. No ale co należy mieć ze sobą, no to jest właśnie najlepiej ta kartka z numerem waszym, no i właśnie dowód osobisty. I jak wyglądał mój egzamin? I ogólnie, no tak wygląda egzamin, ale powiem Wam, że to jest naprawdę jedno z gorszych moich <laughs> doświadczeń. A mianowicie wywołuje Was egzaminator, wsiadacie do samochodu, on Wam się przedstawia, to zależy od egzaminatora pewnie jaki jest. No ja gorzej chyba trafić nie mogłam. Dajcie swój dowód, on na przykład sprawdza, czy jest ok. Później Wam mówi, co musicie sprawdzić, czy na przykład pod maską coś, czy sygnał dźwiękowy i które światła. Sprawdzacie, jeżeli jest wszystko ok, to siadacie do samochodu, przygotowujecie się, wiadomo, fotel, lusterka, bla, bla, bla i robicie łuk. No i z łuku później Wam egzaminator mówi, czy jest dobrze, czy musicie wykonać ponownie. No i później jedziecie na górkę. Jeżeli zrobicie dobrze górkę, jedziecie na miasto i później tak naprawdę już tylko na mieście zadania. I później wracacie do Wordu, karteczka i tyle. A jeżeli chodzi o mój egzamin, to ogólnie miałam bardzo niemiłego instruktora. Naprawdę był dla mnie mega opryskliwy, taki obojętny. Tłumaczyłam sobie to tym, że może mieć zły dzień po prostu i dlatego jest dla mnie taki chamski, ale nie, jednak to nie to, bo ja byłam pierwsza o 8 rano, więc jak mógł mieć zły dzień już o 8 <laughs> rano, no po prostu mówię Wam. Koniec egzaminu to była po prostu tragedia. Egzaminator w ogóle całą drogę coś sapał, coś mu nie pasowało. Na koniec tylko rzucił mi kartkę, nie, powiedział zgaś mi to wszystko, rzucił kartkę i wyszedł. Ja ani do widzenia, ani nic, trzasnął drzwiami, dziękuję i tyle, i wyszłam. No i nawet do widzenia mi nie powiedział, nie odpowiedział, także no niezbyt miłe doświadczenie. No ale ja swój honor zachowałam, byłam miła, tak jak należy. Wyszłam, więc tego człowieka pewnie nie spotkam i to mnie cieszy. Także tak wyglądał egzamin, pamiętajcie, nie stresujcie się, mimo że to jest taki wewnętrzny stres, taki po prostu nie do pokonania. Mimo wszystko on występuje, jeszcze jak się trafi jakiś cham egzaminator, to już w ogóle po prostu miejcie go gdzieś, naprawdę jedźcie, słuchajcie poleceń i zróbcie sobie tak jak ja zrobiłam, czyli wyobraźcie sobie, że obok Was siedzi wasz instruktor, z którym jeździliście tyle czasu, że było super, świetnie i tak dalej i tylko słuchajcie poleceń i starajcie się nie myśleć o tym, że siedzi obok Was taki cham i naprawdę wszystko będzie okej. Ja sobie tak zrobiłam i było dobrze i przeżyłam i jest git.
I ostatnie pytanie, ile się czeka na odebranie prawka? Powiem Wam, że to bywa różnie. Napisane jest ogólnie i mówią w urzędzie, że to jest około 2 tygodni. Ja czekam chyba 9 dni, jakoś tak mi się wydaje, roboczych, więc no to zależy też, w jakim okresie robicie, bo jak na przykład przed świętami czy coś, no to wiadomo, że pewnie to się wydłuży, bo oni najpierw to wysyłają, zanim to przyjdzie, bla bla bla. Także no, trzeba być bardzo cierpliwym, ale myślę, że do 2 tygodni, jak już złożycie o tę prawkę, to już będziecie mieli, miały i będzie można jeździć. Także to już wszystkie pytania, które mi zadaliście. Dziękuję Wam za nie bardzo. Piszcie w komentarzach oczywiście, czy Wy planujecie zdawać prawo jazdy, co myślicie o tym, jak wyglądał mój egzamin, czy się boicie jeździć, czy chcecie, czy nie chcecie, jaki macie do tego stosunek. Oczywiście wszystko piszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że troszkę Wam pomogłam, trochę Wam tą sprawę przybliżyłam. Jeżeli film Wam się spodobał, to koniecznie stawcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał. Nigdy nie wiem, po której to jest stronie, więc pokazuję tak. No i jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za obejrzenie. Wbijajcie na Instagrama oraz na TikToka i widzimy się niedługo w nowym filmiku. Pamiętajcie o linku do facebookowej strony szkoły, gdzie ja robiłam prawo jazdy. Koniecznie wbijcie, zostawcie tam lajka i tam róbcie prawo jazdy, tam jest najlepiej. I do zobaczenia w nowym filmiku.